Siema, z tej strony Majonez i w dzisiejszym odcinku razem z moimi ziomkami zagramy sobie takie dwie luźne gierki po update'iku teraz, bo jak wiecie, no był teraz update'ik świąteczny, nawet jak widać tutaj po lobby, dodali kilka nowych rzeczy na Battle Royale'u, na rankedach niestety troszeczkę mniej, bo jak wiemy, no połowa tych rzeczy jest usuwana z rankedów, a szkoda, bo naprawdę niektóre rzeczy są fajne i Boże święty. Chatka wróciła znowu z prezentami. Jezu, to jest coś wspaniałego w Fortnite, nie? To jest coś wspaniałego. Darmowe prezenty na święta. Jeszcze z tą chatką to ma taki inny vibe. A dobra, sobie na odcinku otworzę, bo nie otwierałem wczoraj, bo jak to montuję, to jest dzień później i prezentu wtedy nie otwierałem, bo chciałem zostawić na odcinek, żeby zrobić opening, ale się okazało jeszcze na dodatek, że te prezenty się nie stakują. Okazało się, że jeżeli nie otwieracie codziennie prezentów, to się marnują, więc to jest straszna lipa akurat, bo jeżeli ktoś na przykład teraz jedzie na święta, jest normalny i nie ma zamiaru, nie wiem, brać komputera albo sprzętu jakiegoś innego gdzieś na przykład, nie wiem, do rodziny jak jedzie, no to jest trochę lipa, nie odbierze tych wszystkich prezentów. Ten, bo jest największy. Aha, nie mogę. To ten. Ten, ten na pewno mogę. Dobra, to jest na stówę jakieś gówno, ale dobra, otwieram. Ale dobra, jeszcze zanim zaczniemy gierki, no to możecie zostawić łapkę w górę i subika, bo ponad pięćdziesiąt procent osób oglądających mój kanał dalej nie subskrybuje. A to jest dla was tylko kliknięcie, a dla mnie to jest naprawdę sporo, więc fajnie by było, gdybyście zostawili tego subika. No a ja tak, już nie będę przeszkadzać i zapraszam do odcinka.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Six, seven on the Merry Christmas.
Six, seven on a Merry Christmas, six, seven on a Merry Christmas and a Happy New Year.
Christmas. Christmas, a.
Merry Christmas!
Merry Christmas. Filipa, weź powiedz Merry Christmas.
Merry Christmas.
Filip to jest prawdziwy święty Mikołaj. Mam ziomka, mam ziomka, mam ziomka.
Daj mu walkę trochę, zabiję go. Idę. Dobry?
Merry Christmas.
Nie mogę. Nie mogę. Christmas. O, to jest Kim Kardashian. Nie, to nie jest Kim Kardashian.
Ja chcę sobie pompę wymienić. Ej, co to jest? A, to jest katana, dobra.
Ja biorę katanę, pozdro.
A dobra, nie mam karty Filipa.
Może...
Brawo.
Oj, dupa. Bilu! No dobra, ale Alan, ty jesteś świnią. No i masz przesrane.
A chłopie tutaj kampi, ty. Chłopie, ten gość mi przyjdzie, to boty go zaczną bić. Są jakieś bambiczki totalne.
Jakie tam są?
Ziomek, ziomek, ziomek.
O, zauważył ziomka.
A, czekaj.
Seven on the Merry Christmas. Jeszcze tamten jedzie.
Ty czym ty jedziesz, gościu?
Złodzieju.
Ja w ogóle, tak kurde, teraz sobie gramy w Battle Royale'a, co nie?
A,
Jak ostatnio tylko rankedy graliśmy, to tak naprawdę strasznie dużo rzeczy na tych rankedach nie ma.
muszę znów się polepszyć w tą grę, bo jestem dalej gównem. Ej, ja teraz mam taki movement Bambika.
Oj, dostaję od pleców! Kurde, ale sklejony boks. Wariat.
Ty, to jest debil.
Dostał? siedemdziesiąt jeden.
A dziewięćdziesiąt jeden?
Leży.
Trzy.
Ziomek mnie zabił.
Pa jest!
On nie jest jakiś dobry.
Ty, Tomek. Ty, ty chyba się za dużo Filipa. No.
Leży.
Magii, kurwa, magii.
Ty jesteś gościu jakiś zjarany.
A idzie. Ja pierdzielę, ale bo...
No i zawsze, zawsze, zawsze zabierasz flagi. Zawsze.
Ej, ej, frajerze, jeden na polskie lejdy rzuca.
Debil. Debil. <laughs> Masz tutaj prezent od świętego Mikołaja.
Alankę.
Święty Filip mógłby nam prezenty wysłać, tak szczerze. Weź kulka śnieżna, ty.
Cześć wam.
O, banan. E, Boże, banan, bałwan, sorry. I co to robi? To leczy? Jak się tutaj chowa? Ta, Winter Ball. Hide in Winter Bubble Shields to heal. Oskarek, chodź tutaj. Przetestujemy to na tobie, zobaczymy. Leczy cię coś?
No musisz wejść w bałwana. No, bałwan leczy właśnie w tym klubie.
O, ej, ale szybko leczy, szybko leczy.
Szkoda, że nie ma innych rozmiar burz, bo ja miałem jedną taucie trójkąta raz.
No, jestem jest.
Pewnie się zmieniają na Battle Royale'u, na rankedach na przykład nie. Ej, tu sprawdzi ziomek.
Prawdziwy.
Chłopie, chyba jednak nie. Sorry, pomyliłem się.
Ziom, prawdziwy.
Tu są ziomki.
Mam, mam, chodź.
Aha, okej, to nie dostanę.
Czekaj, zaraz ci dam. Zaraz ci dam.
Okej.
Ej, on ma tego, bossa.
To jest, to jest prawdziwe.
Dawajcie do mnie.
To jest prawdziwy, uważaj. Do... Do...
To jest prawdziwe. Ty gdzie on jest? Chłopie, on skacze jak małpa.
Plecy, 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 plecy.
Lecę. Bije, bije, bije.
Leży.
Naucz się grać.
Ja się nie mogę nigdzie tutaj złapać.
Dostał, dostał. Tu?
On ma jakieś zakupu.
O chłopie. O chłopie!
Przepraszam.
Tak, zginę już, dobra.
Dobra, to was po prostu odrodzę tutaj. Ziomek, dawaj Filip, się trzymamy razem. Czekaj, tu jest apteka.
Dasz radę?
Kurde, nieźle tą aptekę walnąłem, tak szczerze. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Masz jak wejść do góry?
Tak niezbytnio, ale no, może dam radę. Uważaj, chłop.
Dobra, leci kolaps?
O, dobra, użyj impulsa. Użyj impulsa, jest na górze.
Ja też lecę.
Ten na górze.
O chłopie. Ja zdążyłem przejść.
O, ty, ty, ty ja sam zostałem.
Filip, musisz zrobić carry.
Jakie kary, no przecież się nie dam rady.
Jesteś... Jesteś ty na każdego solo.
No idź.
Na spokojnie to zagraj.
O, parasol.
Graj tak jak zawsze grasz.
Chata bogata.
Chata bogata, a w nim jest Filipa tata. Daj mu prezenty, bo się pytał Mikołaja. Ło, ale rymy, co? Dawaj, Filip, robimy teraz totalną czystkę lobby. Zabijamy pięćdziesiąt osób. Bo ten Battle Royale, kurde, jest jakiś taki prosty strasznie. O wiesz, <laughs> o, możemy mówić, bo gramy tylko w rankedy. I nikt z nami nie poleciał. Dosłownie nikt.
A jak ty mówisz, że nikt za mnie poleciał? Jak leży. A, jeszcze drugiego mam.
Idę ci pomóc. A, o to nieźle pomogłem.
No już nie żyje.
Okej, pójdę po katanę.
No, akurat idziemy w tę samą stronę. Czekaj, nie umiem mówić.
O ty. O ty gościu. Nie, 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 nie. Nie, nie wierzę. Ej, biorę snajpę, bo się nie zdążyłem ani razu praktycznie nią nacieszyć w tym sezonie.
Kurwa. No bo ty ciągle na rankedę grasz, nic dziwnego.
No właśnie. O, biją się, biją się, biją się. Ja jeszcze jadę samochodem od tyłu. Zlatuję z pompą prosto. Ty, on jest prawdziwy chyba. Ej, ty gdzie ty idziesz, gościu?
Murowałem tylko. Oni zbierają lód z prezentu.
Wiem.
Do mnie, do mnie.
Leży.
Dobra, ja...
Ziomek gdzieś tutaj jest. Gdzie jest jako kolega?
No przestraszył się nas.
Wow. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
A, jaki spostrzegawczy.
Ej, co robi w ogóle ta kulka? Ta, te gówno. Ten statek.
Czy ta, czy ta kulka przypadkiem nie była pod tym?
Była i właśnie nie...
Dosłownie.
Tak, była właśnie. I ja nie wiem, co ona robi jakby. To coś daje? Czy co?
E, właśnie, bo jak ona była nad tą bazą, no to ona raz jakiś czas skanowała i ciebie oznaczała i przeciwników, i skrzynki, i wszystko na tej miejscówce.
A, coś takiego. No to gówno, dobrze, że tego na rankedu, na rankedach nie ma.
No.
O, domek łupiożecha, ty. A czemu to, to jest za wiedźmę przebrane?
No,
Ty, to jest, są, to są święta, nie Halloween.
no,
Ale jakiś inny jest. To jest jakiś chłopie kościelny.
no nie kościelny, to to jest wzorowane na Harrym Potterze trochę, bo wiesz, Harry Potter ma być.
A, faktycznie, dobra, no ta, bro. Ty, chłopie, gość do mnie próbuje z tego śnieżkowego gówna. Ty, chłopie.
White'a ma dos... On jest na hita dosłownie.
Ej, ale takie gówno trafiam. Ale nic nie trafiam.
No jeszcze plecy, no.
Leży.
Dobra, uważaj.
Są prawdziwi czy nie?
Nie, leży.
Zabijaj go. To jest boss Fortnite'a. Big G, tak zwany. Biją się tam. O, o, o. To jest gość.
No. Nawet nie dasz mi przeładować broni, ni nic. Możesz innych chłopów. Koniec dźwiękowy.
Chłopie małego Jeffreya tutaj. Ty, Jeffrey, chodź. Trickshot! Uuu! Ej, to serio było trafione. Ale wiesz, no jak chłopie Goat ze snajperką siedzi, no to nic dziwnego.
O, kolejny prezent.
Ej, Filip, w końcu mnie zboksowałeś.
Tak. No, widzisz jak szybko?
Jakby co, nie mam leczenia, więc jak zostanę obity przez ziomków mocno... O, ty, prawdziwy. Ja się nie mogę chłopie złapać, jak tej katany używam.
To jest.
A, zszedł gdzieś na dół.
Pewnie do ziomka.
Tutaj, tutaj jest Big, Big G.
Big G? Spamie do Big G. Leci na dół. Ale, ale chłopie, Big G dostał takiego klapsa. Big Jeffrey, leżysz.
Ej, no.
dziewięćdziesiąt.
Ojeju. Bo ty kataną wlatujesz i na mnie nie poczekasz nawet.
Kim Kardashian prawie leży.
O, na, na dole. Leży.
Ja muszę tą Kim zabić. A, jakiś ziomek mnie chłopie zabił sprzed nosa, ty. E, innego mam.
No, ja mam white, ja mam dosłownie white'a.
To się ulecz. Ja dam radę. Wycofuję do ciebie. Oni się biją, ty.
Nie?
To jest idealna, Filip, okazja, żeby wjechać. Big deal. Co ty robisz? O, chłopie. Ty, wyjdźmy.
Dobra, leży, leży.
Chłopie, zabiłem go. Ale chłopie, X-Max, X-Mas Igorek, chłopie, leży, ale jakiś ziomek mnie zdążył dobić. Kampię tutaj, chodź. Dasz radę tutaj wejść, rozwalić to wszystko?
Czekaj, czekaj. Czekaj, jeśli...
Ścianę tutaj białą tylko rozwal. I wiesz co, ja bym wycofał, bo tak szczerze to mamy totalną dupę.
No, dawaj, cofamy się.
No, dawaj, bo to jeszcze są ich bilsy. Mamy lipę, mamy lipę, mamy lipę. Dawaj tędy. No nie, uważaj! Uważaj, Filip, leć, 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 leć. Nie. No i to na tyle. Niestety winka nie udało się zrobić, ale wydaje mi się, że te dwie gierki naprawdę bardzo fajnie wyszły, więc mam nadzieję, że ten odcinek był dla was naprawdę fajny. W ogóle jak to dogrywam, jak to oglądacie, jest Wigilia, więc z tej okazji chciałem wam wszystkim życzyć wesołych i zdrowych świąt, co najważniejsze. Wiadomo, miłego czasu z rodziną, marzonych prezentów, smacznego jedzonka oczywiście i wszystkiego dobrego na ten okres. Naprawdę serdecznie wszystkim życzę. No i dobra, ja już będę spadać, bo też zaraz mam Wigilię. No i mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Siemano.